Hej, jeżeli interesuje Cię, ile jest w stanie zarobić przedstawiciel handlowy, albo ile możesz zarobić, jeżeli właśnie interesuje Cię taka praca, oraz na jakie dodatkowe korzyści możesz liczyć, to ten materiał jest dla Ciebie. Przede wszystkim należy rozdzielić przedstawicieli handlowych na takich, którzy prowadzą sprzedaż aktywną oraz takich, którzy prowadzą sprzedaż pasywną. Ja takich rozdzielam, jeżeli chodzi o sprzedaż aktywną. Są to przedstawiciele, którzy poszukują klientów, a więc sami ich pozyskują, sami ich znajdują. Jest to sprzedaż często jednorazowa, później muszą uzyskać polecenia, aby sprzedać jakąś kolejną rzecz. Więc to jest sprzedaż takiego produktu, który jeżeli raz sprzedamy klientowi, to przez najbliższe ileś tam lat nie będzie mu ten produkt ponownie potrzebny. Z drugiej strony mamy przedstawicieli, którzy sprzedają w sposób pasywny i tu już będą bardzo istotne relacje, umiejętność budowania relacji, więc nie tylko sprzedaży na emocjach, ale także umiejętność budowania długotrwałych relacji, a więc wtedy sprzedajemy najpierw, najczęściej jakbyś robimy małe zamówienie u klienta, następnie coraz większe, coraz większe, poznajemy tego klienta, poznajemy jego pracowników, nie wiem, kogoś z rodziny i tak dalej. Tak czy inaczej budujemy dosyć silne relacje, silne więzi i wtedy, krótko mówiąc, czeszemy z tego klienta długotrwale pieniądze. Także zarobki zarówno na jednym, jak i na drugim stanowisku, pomimo że jedno i drugie to jest przedstawiciel handlowy, mogą i powinny i są <laughs> różne od siebie. Oczywiście różnic w zarobkach będzie wiele, a więc jedna sprawa to to, czy przedstawiciel będzie pracował w branży, gdzie jest przedstawicielem pasywnym albo aktywnym. Druga sprawa to to, czy przedstawiciel będzie pracował na jakiej zasadzie współpracy. A więc może być na zasadzie współpracy B2B, a więc na działalności gospodarczej, może sobie pracować na umowie o pracę, na umowie zlecenie, raczej innej formy chyba nie ma współpracy z przedstawicielami, więc zależnie od tego, jaką będziemy mieli tą opcję współpracy, to też będzie inne wynagrodzenie. Z reguły na umowie o pracę będzie ono najniższe, na umowie o współpracy będziemy w stanie osiągnąć najwyższe wynagrodzenie. Kolejna kwestia to to, co się składa na wynagrodzenie przedstawiciela. Znowu, jeżeli będą dodatkowe dodatki do tego wynagrodzenia, a więc przedstawiciel dostanie auto służbowe, laptop, telefon i jakieś inne gadżety, to raczej to wpłynie na to, że po prostu jego wynagrodzenie będzie częściowo niższe. Jeżeli nie dostanie tych gadżetów, to teoretycznie może zarobić więcej. Natomiast wszystko trzeba przeliczyć, bo to, że zarobi więcej, to nie znaczy, że zostanie mu w kieszeni więcej. To mogą być dwie różne rzeczy. Na wynagrodzenie przedstawiciela handlowego składa się z reguły kilka rzeczy. I teraz jeżeli mamy przedstawiciela, który zajmuje się głównie sprzedażą pasywną, a więc obsługą klienta, zbieraniem zamówień od klienta, a pozysk nowych klientów jest małą częścią. Tutaj będziemy mieli dosyć wysoką podstawę, następnie część premiowaną oraz jakieś targety miesięczne lub kwartalne, za które uzyskuje dodatkowe premie. Tutaj najczęściej też będziemy mieli dużo gadżetów, to znaczy taki przedstawiciel dostanie jakiś przyzwoity samochód, laptop, telefon, czy będą dosyć często jakieś formy nagród czy konkursów w tej firmie. Z reguły tak to wygląda. Jeżeli chodzi o kwestię wynagrodzenia, podstawa będzie z reguły, zależnie znowu od formy współpracy, Raczej oscylować powyżej 3000, dalej otrzymujemy różnego rodzaju premie, ale z reguły taki przedstawiciel więcej niż jakieś 8000 nie powinien wyciągnąć. Raczej w tych granicach będzie się zamykał, realizując wszystkie cele. Jeżeli mówimy o przedstawicielu, który pracuje w sposób aktywny, a więc jego głównym zadaniem jest pozyskiwanie nowych klientów, tutaj te widełki są nieco wyższe, to znaczy teoretycznie może zarobić mniej, ta podstawa często tutaj może być w ogóle bez podstawy, a więc może nie mieć w ogóle wynagrodzenia podstawowego, może być oparte wyłącznie na prowizji i taki przedstawiciel teoretycznie jest w stanie zarobić najwięcej. Natomiast często będziemy mieli to jakoś pomieszane, czyli będzie trochę podstawy i do tego prowizja. Natomiast jeżeli przedstawiciel zajmuje się głównie pozyskaniem nowych klientów, to z reguły będzie w stanie zarobić więcej. Dlaczego? No bo to jest dosyć proste. Pozyskiwanie nowych klientów jest z reguły najtrudniejszym zadaniem, jakie ma przedstawiciel handlowy. Później relacje i budowanie relacji z klientem jest z reguły łatwiejsze niż pozyskanie nowego klienta. Z tego też powodu tacy przedstawiciele są w stanie zarabiać dużo większe pieniądze, to znaczy przedstawiciele, którzy pracują tylko i wyłącznie na prowizji, są w stanie wyciągać nawet i 20 i więcej tysięcy miesięcznie. Znam takich ludzi, sam kiedyś takim byłem przedstawicielem. Natomiast praca na prowizji, jasne, ona się wiąże z pewnym ryzykiem i musimy je podjąć, ale jeżeli wierzysz w siebie i chcesz być dobry, to i chcesz zarabiać duże pieniądze, to jako przedstawiciel to jest najprostsza i najszybsza droga do zarobienia fajnych pieniędzy, w szczególności jeżeli będziesz pracował możliwie jak najbardziej na prowizji. Jasne, możesz nie zarobić, możesz zarobić prawie że zero, ale równie dobrze możesz zarobić bardzo dużo, jeżeli się tego nauczysz. Ja mogę powiedzieć o sobie tyle, że byłem beznadziejnym przedstawicielem na początku i wszystkiego musiałem się nauczyć. To znaczy ja jestem w ogóle osobą mocno aspołeczną, więc nie przyszło mi to łatwo, żeby się tego nauczyć, ale się da. Więc skoro ja potrafiłem, to myślę, że większość ludzi również potrafi dojść przynajmniej do tego poziomu, na którym ja jestem, a więc dosyć dobrego handlowca. Podsumowując, ile może zarobić przedstawiciel handlowy? Jeżeli chcesz pracować w miarę bezpiecznie, no to jesteś w stanie zarobić około 8 tysięcy złotych, może trochę więcej, oczywiście wszystko zależy też od branży i tak dalej. Ja wiem, że upraszczam mocno. Jest wiele tych składowych, nie? Ale z reguły powiedzmy takie pieniądze są realne i możliwe jak najbardziej do osiągnięcia. Jeszcze zależy też od regionu, bo inaczej będzie zarabiał przedstawiciel w Zamościu, inaczej będzie przedstawiciel w Warszawie zarabiał. Chociaż też często jest tak, że przedstawiciele mają uśrednioną stawkę na całą Polskę, więc jeżeli jesteś gdzieś ze stron, gdzie są ogólnie niższe zarobki, niższe koszty życia, to też jest fajna opcja do zarabiania pieniędzy. A więc pracując jako przedstawiciel, który zajmuje się obsługą klienta, jesteś w stanie zarobić, krótko mówiąc, mniej, ale dostaniesz więcej gadżetów, jesteś w stanie uzyskać więcej gadżetów i jest to bardziej stabilna praca. Pracując jako przedstawiciel aktywny, jesteś w stanie zarobić zdecydowanie więcej, W zasadzie nie ma sufitu. Są przedstawiciele, którzy zarabiają w ten sposób kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i to utrzymują. Natomiast wymaga to stałej i aktywnej pracy. Jest to dosyć ciężki zawód wtedy, bo zajmujesz się głównie pozyskiwaniem nowych klientów i nie możesz spocząć na laurach. Natomiast daje to po prostu bardzo fajną i bardzo dużą satysfakcję oraz gratyfikację, głównie pieniężną. A o tym, jakie powinien mieć cechy dobry handlowiec, jak zacząć pracę jako handlowiec, jak wygląda dzień pracy handlowca i jak dokładnie rozumiem różnicę pomiędzy przedstawicielem aktywnym i pasywnym i których bardziej cenię i które uważam za bardziej przydatne i gdzie potrzeba więcej umiejętności. O tym będę opowiadał w kolejnych materiałach, bo o tym mogę gadać i gadać i gadać. A coś o psychologii też bym chciał nagrać w przyszłości, więc w takim razie do usłyszenia w kolejnym materiale. Myślę, że nagram teraz ich trochę więcej i powrzucam. Do zobaczenia, hej!